Jak jeździ się samochodem z automatyczną skrzynią biegów? Jakie ma zalety? A jakie wady? Odpowiem na te wszystkie pytania już za chwilę. Co by nie mówić, w Polsce dominują manuale. Na kursach uczyliśmy się jeździć samochodami z manualną skrzynią biegów, a na egzaminach zdawaliśmy autami z taką samą przekładnią. Dlatego dla wielu osób pierwszy kontakt z automatem jest dosyć dziwny i muszę przyznać, że dla mnie też tak było. Ale cała procedura nie jest szczególnie skomplikowana, dlatego teraz przyjrzyjmy się, jak jeździ się automatem, a później przedstawię zalety i wady tego rozwiązania. Do dzieła! Przełączamy dźwignię w pozycję D, zwalniamy hamulec i to wszystko. Niektórzy producenci trochę kombinują z kształtem przekładni, na przykład BMW w modelu i3. Ale zasada działania jest generalnie wszędzie i zawsze taka sama. Generalnie jest tutaj tak samo jak w przypadku jazdy do przodu, tylko przełączamy dźwignię w pozycję R i samochód zaczyna jechać do tyłu po zwolnieniu hamulca. Tutaj generalnie litera wywodzi się ze słowa park, a nie postój. Jednocześnie jeśli włączymy na P, to mamy pewność, że samochód nigdzie nam nie pojedzie. To jest odpowiednik zostawienia samochodu z manualem na jedynce. I tutaj mała uwaga. Zostawiając samochód na postoju zawsze ustawiajmy skrzynię w pozycji P, a nie N, ponieważ N odpowiada za zostawienie auta na luzie i powinna być wykorzystywana tylko wtedy, kiedy zamierzamy go albo holować, albo pchać. I teraz dochodzimy chyba do największego wyzwania w obsłudze samochodów z automatyczną skrzynią biegów przez osoby, które są od zawsze przyzwyczajone do jazdy manualami. A konkretnie co zrobić podczas hamowania, ponieważ jadąc manualem jesteśmy naturalnie przyzwyczajeni, że hamując samochód do zera, po naciśnięciu hamulca zaraz lewą nogą naciskamy pedał sprzęgła. Ale w automacie tego pedału nie ma, więc jeśli użyjemy lewej nogi, to zamiast w sprzęgło trafi ona w hamulec i skończy się to mniej więcej tak. Dlatego na początku trzeba mocno pilnować lewej nogi, aby cały czas spoczywała na podnóżku. Tak jak mówiłem, wielkiej filozofii tu nie ma i po przejechaniu kilku, kilkunastu kilometrów każdy powinien naturalnie już operować automatem. Mówią, że strach ma wielkie oczy i w tym wypadku zdecydowanie tak jest. Jazdy automatem zdecydowanie nie należy się obawiać. A czy warto go kupować, czy lepiej pozostać przy tradycyjnych manualnych przekładniach? Przyjrzyjmy się teraz zaletom i wadom automatycznych skrzyń biegów.
Zaleta pierwsza – szybkość. Współczesne dwusprzęgłowe automaty zmieniają biegi w sposób błyskawiczny, więc właściwie żaden kierowca obsługujący manual nie może im dorównać w prędkości zmiany przełożeń. Zaleta druga – płynność. Tutaj wciąż mówię o nowoczesnych dwusprzęgłowych konstrukcjach, których zmiana biegów jest po prostu niezauważalna i znowu normalny, żywy kierowca operujący skrzynią biegów musiał mieć ogromne szczęście albo ogromne doświadczenie, aby uzyskać taką płynność w zmianie przełożeń. Zaleta trzecia – komfort. Tego, kogo chociaż raz bolała lewa noga po długotrwałej jeździe w korku samochodem z manualną skrzynią biegów, wie, o czym mówię. W automacie wygląda to zupełnie inaczej, ponieważ operujemy tylko gazem, tylko hamulcem, stojąc w korku i minimalnie się tocząc, wystarczy, że odpuścimy hamulec i samochód już nam rusza, nie musimy się niczym więcej martwić. Jest to szalenie wygodne, szalenie komfortowe i szalenie relaksujące. Zupełnie zmienia postrzeganie tego, jak wygląda jazda w korku. Nie sprawia to, że korek staje się przyjemny, ale podczas jazdy w automacie jest zdecydowanie mniej nieprzyjemny, niż gdybyśmy tkwili w nim w samochodzie z manualną skrzynią biegów. I teraz przejdźmy do wad, a właściwie do jednej wady, którą ja zaobserwowałem w skrzyniach biegów automatycznych. To znaczy są one super, ale tylko do momentu, kiedy dobrze działają, ponieważ gdy się zepsują przez skomplikowanie swojej konstrukcji, są one bardzo, bardzo drogie w naprawie, bardzo często trzeba je wymieniać zamiast naprawiać, więc rachunek z ASO może przyprawić o zawrót głowy, zdecydowanie większy zawrót głowy niż gdyby uszkodziła nam się skrzynia manualna tradycyjna. Ale jako że skrzynie biegów nie psują się co 15 minut, to w mojej opinii zalety zdecydowanie przeważają nad wadami i gdybym miał dla siebie wybierać teraz samochód i miałbym do wyboru automat albo manual, bez dwóch zdań zdecydowałbym się na automat. Szybkość, płynność, komfort. Tych rzeczy po prostu nie da się przeoczyć. Doceniam manuale, ale w chwili obecnej automaty współczesne, nowoczesne są od nich po prostu lepsze. A co Wy sądzicie o automatach? Komentarze są do Waszej dyspozycji. A ja już się żegnam, mam nadzieję, że Wam się podobało i że ten materiał rozwiał Wasze wątpliwości dotyczące automatycznych skrzyń biegów. Do zobaczenia w kolejnych filmach na Wahacz TV.